Dobra, kto jest najdalej od tego miejsca mieszka?
Nie ma go akurat.
Akurat nie był w stanie tu dzisiaj dojechać.
A kto jest ze Świętokrzyskiego? No,
Nie, nie ma na górze.
Czyli ze Świętokrzyskiego jest niewiele osób.
Musicie mieć zajebiście mocną psychikę.
Dziewczyny, czemu jeździcie na tych motocyklach?
Bo lubimy, bo jest fajnie.
Fajnie?
No pewnie.
Ale wieje.
Nie, nie szkodzi, to można się ubrać.
Jest niewygodnie.
Nie, bardzo wygodnie jest.
Właśnie.
Super jest.
Właśnie, pytam o wygodę, bo rozmawiałem ostatnio z koleżanką i ona sobie nie wyobrażała, że 2 godziny z tyłu na motocyklu to można się wykończyć.
Jak 2 godziny?
2, a 5, a 6.
2 godziny? Mój rekord to jest 1350 km jednym strzałem. 13-14 godzin.
Z tyłu?
Tak, no raczej.
Nie, w koszyku. W koszyczku bocznym.
Tak.
Niesamowite.
Co prawda po tych 1350 km nie umiałam wyjść na pierwsze piętro, ale jakoś sobie poradziłam. Da się, wszystko się da.
Super. Ja rozmawiam z kim?
Marcin Wilk.
Powiedz mi jedną rzecz. Jaką grupę motocyklową wy reprezentujecie?
Reprezentujemy grupę Super Tenere Adventure Poland. Jeździmy na motocyklach enduro turystyczne producenta Yamahy, ale są też z nami koledzy na innych motocyklach, na BMW, na KTM-ach i na Suzuki.
Czyli rodzaj motocykla nie jest determinujący dla uczestnictwa w tej grupie.
Dokładnie tak.
Dlaczego przyjechaliście tutaj?
To jest impreza, rozpoczęcie sezonu Motostart 2019. Jeden z kolegów, który mieszka w Busko-Zdrój, jest organizatorem i zaprosił nas tutaj na ten weekend.
I jaki weekend? Ciekawy?
Tak, no dla nas jest troszeczkę trudna pogoda. Co prawda jesteśmy przygotowani, żeby jeździć w każdych warunkach atmosferycznych. Niemniej jednak no, wczoraj na przykład ja spod Wrocławia jechałem 3 godziny w deszczu i przy 3 stopniach to nie było to <laughs> przyjemne.
No, to sobie mogę wyobrazić. Nie jest przyjemne.
No ale dzisiaj już jest bardzo fajnie. Jeździmy, zwiedzamy.
Ile kosztuje taki motocykl? I jaką ma pojemność? Mniej więcej uśredniamy.
Motocykle kosztują mniej więcej około 40-60 tysięcy złotych, w zależności od rocznika. Pojemność 1200, 110, 112 koni mechanicznych. Także tak.
Czyli duże możliwości, jeżeli chodzi o szybkości. Czy wzrasta zainteresowanie tym rodzajem spędzania czasu, czy nie?
Jeśli chodzi o nasz kraj, to raczej tak. Mamy tutaj coraz większą rzeszę motocyklistów, zwłaszcza na tych motocyklach mniejszych kategorii pojemnościowych. Zmieniło się prawo i można na kategorię B już jeździć motocyklem tam do 150 chyba centymetrów sześciennych, więc będziemy widzieć z roku na rok coraz więcej motocyklistów na drogach.
Jesteś skąd?
Ja jestem spod Wrocławia.
Spod Wrocławia, czyli jesteś pierwszy raz w Świętokrzyskim?
Byłem tylko przejazdem, a tutaj pierwszy raz mam przyjemność zwiedzać i przyjrzeć się bliżej.
To mam pytanie, masz przyjemność czy nie?
Mam przyjemność.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.